Hej, z tej strony Kermito. Mamy do czynienia z pierwszymi przejęciami w GEH na świecie 100. Pierwsze przejęcie w naszym plemieniu głównym, w Gehennie, dokonała tego Manjari. No i także myślę fajne przejęcie, ponad 2000 punktów. No i tutaj nie ma co ukrywać, że dzięki tak wczesne przejęcie dzięki Rabusiowi na poziomie srebrnym, tak? No i wywindowało ją to w rankingu na miejsce numer 8. Kolejny jest Freeze, to jest znowu pierwsze przejęcie w gwiazdkach, on tutaj troszkę dalej na południe był w stosunku do reszty plemienia i również fajne przejęcie 1700 punktów, no na tym etapie gry i na tą okolicę myślę całkiem ok. No i tutaj, tak jak widzicie, również Rabuś na poziomie srebrnym, także no farmienie plus eko dały tutaj takie możliwości i ranking światowy poziom 17. Obu graczom oczywiście serdecznie gratuluję takich wyników, bo to jednak światowa topka i bardzo, bardzo ładne przejęcia. Mam nadzieję, że niedługo cała reszta plemienia oczywiście dołączy i również przejmie po wioseczce w najbliższym tygodniu. Do usłyszenia. Subskrybuj kanał, komentuj, lajkuj, odwiedź nasz fanpage na Facebooku, śledź naszego bloga. Dzięki za uwagę, cześć.